Autyzm i bardzo go lubię. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was kolejny taniec Fortnite od Kacieja. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię wszystkich moich najlepszych widzów. Pozdrawiam Maćka Niagara. Pozdrawiam Kacpra Murzynatora. Pozdrawiam Martynkę. Pozdrawiam Peszyna i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, a teraz e, nagram dla was ten taniec Fortnite. I to wszystko. To lecę do nagrywania tego tańca.
Wysoka Izbo, tak zwane
Fortnite New Dance Zombie. To hashtag piąty odcinek z tego tańca.
Papież przez polityków Zjednoczonej Prawicy.
Trochę czasu mi to zajmie.
I wypowiadam te słowa jako samorządowiec Polski Czarnej na stanowisku wójta gminy Wąbrzeźno.
Up for the next level. Game. The new fragrance by Straight.
To się działo w dwa tysiące dwudziestym roku, nie powiedziałem, że przeprowadzamy między samorządami swoimi walczyć z wrogami kraju. Przypomnę, że dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku w Polsce został stwierdzony pierwszy przypadek
No to jeszcze raz.
Strachy naszego państwa pojawiły się obostrzenia, nakazy, zakazy i mamy na celu długi okres tego wirusa. I wówczas miliony Polek, Polaków bały się o swoje zdrowie, bały się o swoje życie.
No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z tańca Fortnite New Dance Zombie w hashtag piątym odcinku z tańcu Fortnite'a od Kielara, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka, pa.